Jak zdiagnozować zespół jelita przesiąkliwego? Otóż tutaj bardzo istotna jest zonulina, czyli białko, właśnie jedno z białek, które reguluje przepuszczalność połączeń ścisłych. No i ją możemy zmierzyć tak naprawdę, sprawdzić jej ilość i to badanie jest badaniem skału. Ta zonulina, czyli ta substancja jest wydzielana do światła jelita, które stężenie jest wskaźnikiem stanu jelit, tak naprawdę przepuszczalności jelit. No i jeżeli wiemy, że ta przepuszczalność jelit jest, no to tutaj też już zaczęłyśmy o tym wspominać, warto by tutaj zastanowić się, jak przywrócić ten dobry stan tego nabłonka i bariery.
Ja jeszcze jedną rzecz chciałabym dopowiedzieć, jeżeli chodzi o wartość zonuliny. Zonulina, jak wiemy, to w laboratorium jest bardzo kapryśnym parametrem i naprawdę trzeba, oznaczanie jej wymaga od laboratorium bardzo dużej uwagi i doświadczenia. I jeszcze chciałam zwrócić uwagę na jedno. Jeżeli zonulina jest bardzo, bardzo niska, bo też mamy takich pacjentów, co wcale nie znaczy, że jest dobrze, to znaczy, że są zupełnie zniszczone tight junction i w ogóle ta zonulina nie jest produkowana.
Okej.
Także nie mamy mimo wszystko tej
Nie ma referencyjnej.
referencyjnej wartości, jaka powinna być, ale jeżeli mamy, załóżmy, że 105 to jest norma, powinna być 105, a pacjent przychodzi i ma 40, to nie jest dobrze u takiego pacjenta. Jeszcze jednym parametrem, my go też w Instytucie Mikroekologii robimy, jest alfa-1 antytrypsyna. To jest też bardzo dobry parametr, zupełnie inny. Alfa-1 antytrypsyna produkowana jest w wątrobie i jej w kale nie powinno być. Jeżeli się przedostaje do kału, to z kolei wiemy, że z organizmu do kału przedostaje się dlatego, że są rozszczelnione mocne połączenia. Ten parametr się niezbyt przyjął, natomiast dla mnie jest on istotny, jeżeli właśnie mam takiego pacjenta, co ta zonulina tak nie do końca do mnie przemawia, to oznaczamy jeszcze alfa-1 antytrypsynę.
Okej. To w przypadku, kiedy właśnie już wiemy, że ta przepuszczalność jelit występuje, no właśnie musimy zwrócić uwagę, jak tą barierę jelitową odbudować. No i tutaj z pomocą przychodzi mikrobiota jelit, odbudowanie tej równowagi mikrobiologicznej jelit i przez co? Przez probiotykoterapię i dietę. W przypadku probiotykoterapii jakby podajemy probiotyki, czyli wyselekcjonowane kultury bakterii lub niepatogenne drożdże, które korzystnie wpływają na zdrowie poprzez immunomodulację, przywracanie, zachowywanie prawidłowej mikrobioty.
Co ważne, dla nas najistotniejsze jest to, żeby ta probiotykoterapia była zindywidualizowana. Dlaczego? Ponieważ nie każdy probiotyk jest dobry dla każdego pacjenta. Dlatego też zwracamy uwagę na to dopasowanie do stanu zdrowia oraz składu mikrobioty. No i jak możemy sprawdzić ten skład mikrobioty, żeby uzyskać taką celowaną probiotykoterapię? W Instytucie Mikroekologii u nas wykonujemy badania mikrobioty jelit w różnych panelach. Natomiast dla nas najistotniejsze w przypadku tej szczelności jelit jest badanie Kybercompact Pro i Kyberbiom. Ze względu na to, że one mają oznaczone właśnie te bakterie odżywiające nabłonek jelita, o których pani doktor wcześniej wspominała, czyli Akkermansia muciniphila i Faecalibacterium prausnitzii. I dzięki badaniom mikrobioty jelit, to jest badanie z kału, więc to nie jest jakoś logistycznie trudne badanie dla nas, to dzięki takiemu badaniu możemy właśnie uzyskać opis stanu mikrobioty jelit wraz z interpretacją całą oraz już przygotowaną propozycję terapii mikrobiologicznej, która ma wesprzeć nasze zdrowie. Tutaj już jest wskazana konkretna ilość, dawkowanie, jakie preparaty mamy stosować, przez jaki czas. No i oczywiście jest możliwość skonsultowania tych wyników z naszymi specjalistami na bezpłatnych konsultacjach telefonicznych, czy też mogą pacjenci skorzystać z możliwości umówienia się do pani doktor, na przykład na konsultację lekarską, czy do naszych dietetyków.